Niedawno założyłem nowy kanał Hardkor History. By dać wam jego przedsmak, prezentuję pionę faktów, które tam poznacie. Tyr był jedynym fenickim miastem, które nie otworzyło swych bram przed armią Aleksandra Wielkiego. Znajdujący się pół kilometra od lądu Tyr zlekceważył determinację młodego wodza. Przez pół roku pod ciągłym ostrzałem wojska Macedończyków usypywały groblę, przez którą dostały się do miasta. Ismailici, tak nazywa się islamska grupa zabójców, która zainspirowała twórców gry Assassin's Creed do stworzenia tytułowego bractwa. Podobno lider asasynów Hasan ibn Sabah podawał uczniom hasz, by zaznali smaku raju. Powrócić mogli tylko poświęcając życie dla bractwa. Napoleon Bonaparte wcale nie był niski, mierzący sto siedemdziesiąt centymetrów wzrostu władca był o nieco wyższy od przeciętnego Francuza z dziewiętnastego wieku. Poza tym to więcej niż mają na przykład Silvio Berlusconi, Dmitrij Miedwiediew czy Nicolas Sarkozy. A za najbardziej niezwykłe zwycięstwo husarii uważa się bitwę pod Chodowem. Wtedy też dysproporcje sił wynosiły sto do jednego, a czterystu husarzy przez kilka godzin odpierało tysiące Tatarów. Według legendy w trakcie pogrzebu Czyngis-chana zamordowano dwa tysiące zaproszonych gości wraz z czterdziestoma dziewicami i czterdziestoma końmi ofiarnymi. Następnie ośmiuset żołnierzy wymordowało się nawzajem. Wszystko po to, by utrzymać miejsce pochówku w sekrecie. Chcesz dowiedzieć się więcej, usłyszeć o najsłynniejszych wodzach i najbardziej krwawych bitwach historii? Kliknij tutaj i subskrybuj kanał Hardkor History.